Witam wszystkich ponownie, Luiska, tutaj Shoehart i kontynuujemy grę Morrowind. Tak, może się już wynośmy powoli z tego miejsca, jakim jest grobowiec rodzinny, do Balmory. Odłożyć parę rzeczy, sprzedać inne, ale jeszcze tutaj mamy drzwi, które zostawiliśmy sobie na koniec. One są tutaj. Tak, więc sprawdźmy, co będzie w tych drzwiach, zapisując 118. Zapisz. Ciekawe ile, pewnie już długo, dużo razy zadawałem to pytanie, ale ciekawe ile będziemy mieli stanów zapisu gry. Okej. Drewniane drzwi. Okej, szkielet. Zanim się do mnie zbliży, spróbujmy go... Co jest? Wow, jeszcze tu ktoś jest. Okej, zapraszam. Wow, łucznik. Och, tak nie trafić. Okej, trzeba wyciągnąć miecz. Teraz dlatego szybko. No, strzeli jeszcze raz. O, dobra. I proszę, znowu się obłowiliśmy. Kolejne strzały. Wow, dziękujemy. Panie upiorku. Nie upiorku, tylko kościotrupku. Za te strzały, a ty mi daj to, co masz przy sobie. Cokolwiek miałeś. Co wyście tu robili? Co to do jasnej... Wow, prawie tam spadło. <gasps> Ja tam byłem, wyście mnie obserwowali. Cóż, muszę przyznać, że grobowiec rodzinny jest piękny. Ciekawe, co z boki tu robią. Ale mniejsza z tym. Piękny grobowiec rodzinny, to trzeba przyznać. Wielki. W tych czasach mamy inne wyobrażenia odnośnie grobowcu rodzinnego. Jakoś sobie nie wyobrażam, żeby na cmentarzu taki grobowiec rodzinny był.
Ale co tam, co to ja wiem. Dobra. Wracajmy do Balmory. Najlepiej ścieżką wraz z łukiem. No okej. Nieźle się obłowiliśmy. Jeżeli nam się zużyje jakaś część zbroi Bractwa Cienia, o ile dobrze pamiętam, kojarzę, to po prostu nie martwimy się o to, tylko bierzemy rzeczy, idziemy w nocy poza rejon miasta i śpimy i na pewno się ktoś pojawi, żeby nam odebrać życie. A to oznacza, że polują na nas, czyli no cóż, jest logiczne, że ktoś powinien się pojawić. Tak, ale teraz wracamy do Balmory. To może być długa droga. Zważając jeszcze na to, że nam się powoli kondycja kończy. Grzybodrzewa. Czy ja dobrze w ogóle idę? Balmora jest tutaj. No, powiedzmy, że idę dobrze. Okej. To atakuje? Ktoś mnie atakuje. <gasps> O, fuck. No. Fuck. Nie. Bierz go, bierz go, bierz go. Spróbujmy go z łuku wystrzelić, żeby nam się umiejętność podniosła. Nie jedz mnie. Nie waż się. Nie, utknąłem. O fuck. Wow, wow, wow. Co za bestia. Głupie dinozaury. Jakim cudem ja go nie trafiam? Bierzemy poprawkę. Wow. Coś ty miało. Mięso. Nie, skóra. Bierzemy. Tylko trofeum. I możemy ruszyć dalej w spokojną drogę. W tej jaskini nie byłem. Tak, byłem, bo ten dinozaur mnie tutaj stąd gonił. I tam mamy w tej jaskini Celta, którego za nic nie da się zabić, ponieważ ma ogromny topór. Nie topór, tylko młot. Młot i nosa. No. Fajnie byłoby go mieć. Ciekawe, ale on tam broni on tam broni jakichś składów. Czekajcie, Liska, mogę tutaj Jak się robiło? Jakieś oznaczenia? Notatka. Jakoś się to robiło. Ach, nie pamiętam. Ale cóż, postaram się po prostu zapamiętać tę drogę, bo przy jakiejś sposobności lepszej, jak bardziej zlewelujemy postać, to wybierzemy się tam, bo on naprawdę powinien pewnie bronić ciekawych rzeczy i mnie atakuje coś. I tak, nawet jeżeli mógłbym spróbować pokonać go, to nie możemy, no, nie możemy po prostu się obłowić z tamtych rzeczy, które się tam znajdują, bo jesteśmy już prawie przeciążeni. Więc to musi być po prostu inna wyprawa, którą prawdopodobnie zorganizujemy tak na długość odcinka, jakąś wyprawę do... A tu jest jakaś jaskinia jeszcze. Cóż, przed chwilą mówiłem o tym, żeby nie brać rzeczy. Nie, to tu jest! Nie, wejdźmy tam może. A tak przy okazji byłbym wdzięczny za zapis. 120. Okej, sprawdźmy, jeśli tam ktoś będzie wrogo nastawiony. Zabezpieczony pułapką. Czyli tam nikogo nie powinno być. Jest sonda. Okej. No, uda ci się kiedyś? No, bo mi sonda się zniszczy. Okej. Czyli otwarte drzwi. Weźmy miecz błyskawic. No tak. Ciekawe, czy ona jest przyjaźnie nastawiona. Zapisałbym. Nie wygląda, nie wydaje mi się, aby ona miała coś, jakiś miecz przy sobie, albo jakieś inne, albo nawet jeśli by miała, żeby była silna i żebyśmy sobie nie dali z nią rady.
No jednak jest zabezpieczony pułapką. Nie mamy tu czego szukać, ludziska, bo sonda mi się skończyła. Możemy przeszukać tą skrzynię? Możemy, weźmiemy. Cóż. Wrócimy tu kiedy indziej, ludziska. Po prostu nie mam sondy. I nie dałoby się i tak. A pułapki w Morrowindzie mają różne, różne zdolności, mogą nam zadać różne obrażenia, albo po prostu nawet mogą nam skrócić ciężar, jaki jesteśmy w stanie unieść, a to by nas, no, a to by mnie i pewnie i was, by to zabolało, bo cóż, idąc na wyprawę i tak mamy za mało miejsca, więc nie mogę sobie pozwolić na to, żeby stracić go jeszcze więcej. No i może nas też osłabić naszą moc, naszą kondycję. Ogólnie możemy być osłabieni i zbaczam z kursu. Wspinamy się na górę. Ciekawe, gdzie się znajduje Bractwo Cienia, tak a propos. Okej, Balmora już niedaleko, już kojarzę ten traktat. Jeżeli tak go można nazwać i proszę, proszę. Jednak tędy przechodziłem. <laughs> Tak. Musiałem tędy przechodzić. Okej. Postarajmy się udać prosto do Balmory bez zbaczania z kursu. No i tradycyjnie o nie. Okay, idziemy tędy. Nie będziemy zawracać głowę tamtemu panu. I tradycyjnie najpierw udamy się do domku. Następnie sprzedamy niepotrzebne przedmioty. To jest Balmora czy Fort? Balmora. Proszę. Następnie po udaniu się do sprzedawcy pójdziemy oddać głowę. Nie, to jest Fort Księżycowy, przepraszam bardzo. Następnie udamy się właśnie do tej babki, oddamy jej głowę. Dowiemy się coś o jakimś gościu, którym na jego temat mamy się czegoś dowiedzieć, do naszego szpiega. I będziemy wykonywać kolejne zadania. Tak. Całkiem spoko. Coraz to nowsze zadania, tym są one trudniejsze, bardziej wymagające i co za tym idzie ciekawsze, więc będziemy mieli ręce pełne roboty.
Już mamy mosty prowadzące do Balmory. I nawet wczytał się napis Balmora. Tak. Jak mówiłem, pierwsze co do... I to idziemy do domku. Pamiętam... Wow. Okej. Ty jesteś tym strażnikiem, tego przewoźnikiem. Pamiętam na samym początku, jak weszliśmy do krypty, to nie mogliśmy zabić tego truposza. Było tak ciężko, tak byliśmy niedoświadczeni, nie dało się go zabić. A teraz proszę, schodzi na 3 uderzenia miecza. Jak to nam się postać jak nam się to postać umocniła? Okej. Żelazna tarcza. O, to mamy zamknięte. Mogę to otworzyć wytrychem? Śniaski wytrych. Zbyt skomplikowany zamek. O proszę. Tak, i oto nasz arsenał, w tym młot Inosa. Tak, młot Innosa. Tu jest to, tutaj, właśnie tutaj są te rzeczy. Wszystkie te alchemiczne, pewnie które nam się do alchemii przydadzą, nie chciałbym sprzedawać. Sole ogniste nie chcę sprzedać. Skóry też nie będę sprzedawał. Serce gula nie. Mięso gara też nie. Popielna sól nie chcę sprzedać. Mączka również nie. Bolączka biedaka, nie wiem co to jest, ale też tego nie sprzedam. Okay, to wiadomo, w tej skrzyni będą trzymane wszystkie roślinki, wszystkie składniki alchemiczne. Wszystkie te rzeczy. Ten klejnot duszy prawdopodobnie sprzedam. Nie widzę, nie wiem po co w ogóle on tak naprawdę jest. Wędka. Ciekawe, czy możemy coś sobie złowić. Tu jest młotek. Tu jest jeszcze różne szmaragdy, ruda ebonu. Wow, wow, wow. Szała mikstura kocich oczu. To bym wziął stąd. Pochodnia. Wytrychy 3. O, sonda. Skończyło nam się, to weźmiemy i ten łuk też stąd weźmiemy. Bo tutaj mamy szafeczkę na łuki. I właśnie weźmiemy ze sobą dwa łuki.
No, dwa zostawimy. Okej, mamy trzy takie same łuki. Nie, dwa takie same, a jeden jest chitynowy krótki łuk, który był naszym pierwszym łukiem. Teraz oddamy miecze, różne nasze tutaj dobytki. Żelazny bełt. Ognista strzała to weźmiemy, bo chyba mamy już ich 50. I te strzały... Tak. Ta skrzynka będzie na strzały. Ta sfatygowana skrzynia będzie prawdopodobnie na strzały. Bo tutaj mogę je zgubić. Więc tutaj na kancie będzie żelazny sztylet. A tutaj też będzie żelazny sztylet. Tak. Tu nam się zmieści jakaś broń i to będzie srebrny sztylet. Tutaj mamy coś jeszcze małego. Ta drewniana laska. Tak, ona tu będzie. Tak, jesteśmy kolekcjonerami broni. Tutaj damy ten topór bojowy. Wow, jaki wielki. No, ten miecz krasnoludzki. Przydałoby się zdobyć wiedzę, jak władać dwuręcznymi mieczami. Ja bym go wziął, tego krasnoludzkiego, a w zamian za to zostawiłbym srebrny brzeszczot lodu. Tak. Tak zrobimy. Odłożymy jeszcze... Ten żelazny miecz jest dobry. Więc jego bym zostawił nawet. Otwórz to. Tak, zostawimy te bełty. Ile tego mamy? 9 srebrnych strzał. Straszliwa strzała lodu zostaje. Szara strzała to też zostaje. Ta ognista strzała zostaje. Żelazna strzała płomieni zostaje. No to 9 weźmiemy, dokończymy je. Teraz będziemy może chodzić z żelaznymi strzałami. Tak gdzieś chciałbym połowę tych strzał mieć ze sobą, a połowę oddać. No akurat połowa. I cóż. W sklepie kupimy jeszcze srebrne strzały, tylko że zwykłe. Mamy dużo pieniędzy, możemy sobie na to pozwolić. Tak, to będą strzały. Coś jeszcze tutaj oddamy. Coś jeszcze oddamy. Tutaj.
To. Sztylet sądu. Bo mamy ogniste ostrze, więc myślę, że... Co to robi? Wytrzymałość. No, zostawimy to ostrze. Ten sztylet sądu. Mamy jeszcze jakąś broń. Książki. Na naszą półkę. Tu są te listy. Tak, tu są książki. Otwarta, mamy jedną otwartą. I mamy jedną zamkniętą. Zamknij, która będzie tutaj. Nawet jest taka sama. Tak, taka sama książka. 36, jeśli wywek, kazanie 20, kazanie 15. Proszę, proszę. Czyli będziemy mieli niezły zbiór książek. A moje zwoje magiczne? Chyba nie zostawiałem. Nie przypominam sobie, żebym zostawiał zwoje. Teraz szukajmy klasyczne przywrócenie zdrowia. Weźmiemy. Okej. Słaba premia do zdrowia. Weźmiemy i to chyba też jest słaba premia do zdrowia, nie do szczęścia. Skoku. Dobra. Mamy coś jeszcze tutaj? Te szczypce bym zostawił. Dobra. Aha. Mamy jeden, nie, mamy dwa, bo drugi mamy w łapce. Tutaj jeszcze nam się zawieruszył składnik alchemiczny. Dajemy tutaj, tak, tak. Tutaj. No, a resztę sprzedamy chyba. Tak, spróbujemy resztę sprzedać. Więc cóż, tutaj skończymy odcinek. Ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. No i cześć na razie, trzymajcie się, ludziska.